Cześć, mamy poniedziałek rano, w weekend byli u nas znajomi i dzięki temu spędziliśmy świetny weekend. Coś tam nagrywałem, ale nie jestem pewny, czy tego materiału będzie wystarczająco na odcinek. Zobaczymy, jak to będzie podczas składania. Dzisiaj jest znowu piękny poranek, nie ma żadnej chmurki. Mi się wydaje, że ten May Grey już się skończył i jest dosyć ciepło dzisiaj. Jest na tyle ciepło, a wczoraj się też tak spaliłem. Teraz już za bardzo nie widać w dzień, ale jestem jeszcze dosyć mocno czerwony, że niestety nie będę mógł siedzieć na dworzu za moim bananowcem i pracować. Wczorajszego dnia za nami była impreza i około dwudziestej dwie osoby zaczęły się mocno kłócić, zaczęły się wyzywać. Potem jedna się całkowicie uciszyła, ale druga jeszcze długo była nakręcona i wyzywała. Natomiast około dwudziestej trzeciej już nie było imprezy, jeszcze kilku ludzi siedziało na dworzu i nagle zaczęły bardzo mocno psy szczeka, szczekać. Potem usłyszeliśmy, jak jakiś pies był jakby zagryzany, nie wiemy do końca. Następnie usłyszeliśmy jeden strzał, ja myślałem, że może to jakieś fajerwerki, więc otworzyłem drzwi, po czym padły dwa albo trzy kolejne i usłyszeliśmy łuski. Także podejrzewamy, że ten jeden pies został bardzo mocno raniony i postanowili zakończyć jego cierpienie. Wyszliśmy na nasz półgodzinny spacer podczas przerwy lunchowej. Dzisiaj, jako że mija już drugi dzień, odkąd robiłem pompki, to już je odmębniłem, także przez weekend tak nie przytyłem, tylko się trochę teraz napompowałem po pompkach. W weekend zrobiłem sobie delikatną przerwę od diety, że jem tylko raz dziennie. Zjadłem chyba dwa razy w sobotę i dwa razy w niedzielę. Zastanawiam się, jak dobrze ta dieta wpływa, bo teoretycznie powinna mi rozpychać żołądek, ale nie jestem pewny, czy tak to działa. Na pewno zjadam mniej kalorii, bo zamiast jeść na sto procent trzy razy dziennie, to jem na sto dwadzieścia procent raz dziennie. Ale wchodzi we mnie więcej jedzenia, tak mi się wydaje. Chociaż z drugiej strony zauważyłem już wczoraj i przedwczoraj, że byłem nasycony po zjedzeniu mniejszej ilości jedzenia niż chociażby tydzień temu. I zastanawiam się, czy to rzeczywiście rozpycha żołądek, a może takie raz jedzenie na sto dwadzieścia procent wcale go nie rozpycha. Jeśli wiecie więcej na ten temat, podzielcie się koniecznie w komentarzach. A dzisiaj ten ból, prawdopodobnie nerwa tutaj koło barku, jakby mi mniej doskwierał. I to jest dziwne, bo żadnych ćwiczeń nie wychon-, nie wykonuję na niego, tylko oczywiście się przed i po ćwiczeniach rozciągam, a jednak tak jakby przechodził po tych treningach. Dzisiaj po pracy zdecydowaliśmy się pojechać znowu do Coronado Island.
Ania chciała pobiec, tak jak widzicie za mną, a ja niestety jeszcze nie mogę biegać, nawet nie mam butów do biegania i bardzo dobrze, bo mógłbym sobie przez przypadek pogłębić kontuzję. Dzisiaj niestety później musiałem pracę skończyć i jesteśmy tutaj o piątej trzydzieści. Ludzi jest o wiele więcej niż jak bywaliśmy tutaj o szesnastej w tygodniu, ale i tak jest, wydaje mi się, że jest ok. W wodzie za dużo ludzi nie ma, bo chyba wciąż jest zimna. Znowu pod słońce, ale chcę wam nagrać, że sprawdzałem, jaka jest cena tej nieruchomości. Ona ma zero przecinek trzydzieści siedem akra. Według county oni płacą podatek od wartości, czyli county, hrabstwo wyestymowało. Wartość tej całej nieruchomości razem z ziemią to jest jeden przecinek osiem miliona dolarów. Myślałem, że jest drożej, bo zobaczcie, jak to jest blisko plaży. Na jedzenie pojechaliśmy szybko do jakiegoś fast fooda, na coś po drodze, trafiło na Raley's. Co dzisiaj jedliśmy, widzicie tutaj. Nie wiem, kiedy to będzie wrzucone, bo postanowiłem, że filmy teraz będę agregował z dwóch czy trzech dni, ponieważ nie ma za bardzo kontentu. Co nagrywać? Zapomniałem powiedzieć, ile zapłaciliśmy za to jedzenie. Wyszła całość dwadzieścia trzy dolary razem z podatkiem. Mamy kolejny dzień, ostatni pracujący przed urlopem i świętami. Dzisiaj jest wtorek i oczywiście, jako że to jest ostatni dzień przed długim urlopem, jak i świętami, to najwięcej u mnie się w pracy dzieje i nie wiem, czy wszystko zdążę zrobić. Mam nadzieję, że pozamykam najważniejsze sprawy. Jutro, czyli w środę i w czwartek mam wakacje, w piątek jest w Google wolne, tak samo w poniedziałek jest wolne, bo jest to Memorial Day. Jesteśmy teraz na przerwie lunchowej, a dzisiaj z samego rana poszukałem kilku działek i dodzwoniłem się do jednego agenta. I będzie to w Oceanside, jutro jedziemy oglądać. Bardzo drogie są tu działki, bo tą, którą znaleźliśmy, cena jak na razie to jest trzysta tysięcy dolarów za dwa przecinek cztery akra. W Teksasie zapłaciliśmy osiemdziesiąt sześć tysięcy dolarów za osiem akrów. Ciekawe w tej działce jest to, że jest trzydzieści mil do, można by tak nazwać, centrum części technologicznej San Diego, czyli wyznaczyłem do budynku Google'a, ale tam jest bardzo dużo firm I T, to się nazywa taka część I T, przynajmniej tak słyszałem. Google pokazuje trzydzieści pięć minut samochodem. Kolejna rzecz to, że jest blisko oceanu i znajduje się przed górami, które oddzielają tą najfajniejszą część Kalifornii, czyli taką ocealną od, e, pustynnej. I dodatkowo jeszcze ta działka mieści się na starej farmie awokado i są tam ponoć drzewa awokado. Jutro tam jedziemy i zobaczymy, jak to wygląda. A nie już wakacyjny strój, ja jeszcze będę musiał wrócić do pracy, a teraz jedziemy na coś do jedzenia i to prawdopodobnie będzie Dobra włoska restauracja. Lido's Restaurant to ta włoska restauracja, do której mieliśmy się udać. Myślałem, że będzie trochę lepiej wyglądać, ale oceny ma bardzo dobre. Zjedliśmy już i było bardzo dobre. Tutaj możecie zobaczyć, co to było. Film prawdopodobnie z tego pojawi się następną środę. To my teraz szybko wracamy do domu, bo ja jeszcze muszę wrócić do pracy, a zwróćcie uwagę, jakie to są cztery stare samochody. Pierwszy raz tankujemy w San Diego, bo wszędzie mieliśmy dosyć blisko i cały czas starczało nam paliwa, które zatankowaliśmy podczas przyjazdu tutaj do San Diego na trasie. Tutaj ceny paliw są wyższe niż u nas. Jeśli płaci się kartą, to jest jedna z tańszych tutaj stacji, to jest trzy osiemdziesiąt pięć, natomiast my płacimy kartą i przez to płacimy trzy dziewięćdziesiąt sześć. Pomimo tego, że to jest trzy dziewięćdziesiąt sześć, to dodatkowo mamy pięć procent zwrotu z naszej karty kredytowej, jak płacimy kartą. Myślę, że już jutro będzie można zacząć kolejnego vloga. Na dzisiaj jeszcze mam taki plan, że działka, którą jutro mamy oglądać, to jest agriculture, czyli rolnicza działka, ale zauważyłem na dokumentach hrabstwa, że jest tam wpisane, że jest planowane przekształcenie tego na działkę wiosko-rezydencyjną, co oznacza, że można tam postawić jeden dom jednorodzinny, że będzie można chyba. I nie wiem, co to oznacza to plant, muszę się dowiedzieć, będę też pisał do agenta, aby mi wyjaśnił, o co z tym chodzi, bo nie chcę kupić działki, która jest agriculture z tego względu, że jest kilka podkategorii agriculture i to wszystko zależy od hrabstwa. W niektórych hrabstwach można co się chce budować, w niektórych są restrykcje, dlatego wolałbym, żeby ona miała pewny plan przekształcenia w residential, czyli rezydencyjny, czyli taką mieszkalną działkę. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Pod zabudowę. Także jutro pewnie będziemy oglądać tą działkę i od razu odwiedzimy Oceanside, bo to jest przy Oceanside. Mam nadzieję, że to będzie dobra działka. Już zacząłem się interesować finansami, bo nie będę w stanie zapłacić wszystkiego gotówką, nawet sporej części, jak i też będę musiał dużo utargować, żeby w ogóle rozważyć kupno, bo jest to dosyć wysoka cena. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. O, słońce trochę zaszło za chmury, których nie było już chyba od czterech dni na niebie. Także miło zobaczyć chmury, szczególnie teraz taki chłodny wiaterek zawiał. Tego mi trzeba było dzisiaj, bo dzisiaj było dosyć ciepło. Pamiętajcie, że nasze przygody możecie na żywo śledzić na fanpage'u, na Facebooku i na Instagramie, gdzie wrzucamy prawie codziennie jakieś story, filmiki, na tych story zdjęcia. Zapraszam zajrzeć tam, jeśli interesuje Was, co się u nas dzieje na co dzień. Zostawiajcie koniecznie też łapki w górę, zostawiajcie komentarze dla statystyk.
Aby pokazywało mi, że Wam naprawdę zależy na tych filmach, bo to motywuje, tak jak się zmotywowałem przez ostatnie trzy tygodnie i od ostatnich trzech tygodni, bo teraz mamy dwudziestego piątego maja, czyli praktycznie od maja wrzucam dwa razy w tygodniu filmy. Mam nadzieję, że to zostanie na dłużej. Zobaczymy, zobaczymy też, jak ta testowa, vlogowa seria pójdzie, ale wydaje mi się, że to będzie strasznie nudne. Zobaczymy, jak to przyjmiecie i subskrypcję jeszcze. Cześć!